Witam wszystkich serdecznie w nowym roku. Jesteśmy przed akwarium 160-litrowym z gupikami Red Nas, pod taką nazwą handlową zostały zakupione, i żerardynka metaliczna, czyli same żyworódki, można powiedzieć. Jak widzicie, się pomnożyło tego sporo. Tutaj żadna genetyka nie jest mieszana, tak jak zostały zakupione, tak są. Jak ktoś pamięta początki tego akwarium, to praktycznie gupiki zostały tutaj cała ta populacja wyhodowana z kilku sztuk małego narybku, po czym samica padła, a to było zaraz na początku po przeprowadzce tutaj. I powstało tego naprawdę sporo, sporo. Nie odbiega ten gupik od normy, samice są poprawne, takie jakie powinny być, czyli czerwony ogonek i czerwony nosek. Samce również nie odskakują. To jest w sumie, można powiedzieć, jedyny gupik, który ma tutaj z długą płetwą. No różne mają te płetwy, jeśli chodzi o kształt, ale głównie są to płetwy długie. I w sumie to mi się taki gupik podoba. Tam widzicie na końcu to jest już taki pierwszy z tych samców. Już chyba mi się wydaje, że zostały tylko dwa. No, gupik nie żyje wiecznie, więc już po prostu tak wygląda po prostu dorosły już starszy samiec. Widzicie go tam w tle. To już jest z tych największych. Są też tutaj krewecie, red cherry. Nie w każdym akwarium mam, nie w każdym mi przeżywają, a tutaj jednak przeżyły, nawet się rozmnażają. Macie ich dość tutaj sporo. Tu jedna, tu kolejna u góry. No jest, tutaj są już troszkę mniej wybarwione, ale po prostu zauważyłem, że tam gdzieś siedzą. Zauważyłem, że są i młode osobniki, więc zaczęły się tutaj fajnie mnożyć, więc chyba im tutaj to akwarium odpowiada. A krewetka jest dość pożytecznym stworzonkiem, ponieważ wyjada wszystkie martwe resztki roślin. Podejrzewam, że jakieś tam padaki, jak się trafią też ryb, to ja tu praktycznie nie odławiam nic, bo nic nie widzę, więc wszystko jest pochłaniane przez obsadę tego zbiornika, zarówno ancistrusy, jak i no i te krewetki oczywiście.
Tutaj trafiły kryptokoryny, widzicie, one są z głównego zbiornika, to po ostatniej właśnie przesadzeniu tych kryptokoryn, po prostu za dużo ich miałem to miejsce takie dość puste, więc mówię, dam je też tutaj. Liście będą się położyły po długości całego zbiornika, więc myślę, że będzie to fajnie wyglądało, żeby tylko się za bardzo nie rozrosła. Tutaj widzicie też już rozkrzacza ta roślinka, to jest jakiś bucek. Tutaj kolejny. No filtr musiał tutaj dojść. Ten to jest zakupiony kiedyś do akwarium 82 litry do zestawu. To jest Eheima. No jest więcej ryb, jest więcej też roboty z tyłu. Widzicie, że jest na Fluvalu 307 kubełku, który zasila ten filtr, jest gąbeczka, to jest Spada Mini. No ją trzeba kurde płukać, można powiedzieć co 5 dni. Widzę to oczywiście zaraz po wylocie z filtra, jak jest mniejszy wylot, już całkowicie zapchane, także ledwie jest to widoczne. Wtedy wiem, że muszę to przepłukać. Niestety sporo tego tam zostaje, dlatego też jest ten filtr wspomagający. W sumie on tutaj działa z 3 tygodnie, ale zauważyłem, że już jest lepiej, jeśli chodzi o tamtą właśnie miejscówkę. Nie ma tak tyle tego syfu przy każdym wyciąganiu tego prefiltra i też się tak już nie zapycha, więc bo działają no, dwa filtry, więc zawsze to jest jakieś tam mniejsze przeciążenie na jeden filtr. Zbiorniczek się prezentuje tak. Mi się on podoba, praktycznie jest bezobsługowy. Jedyny zbiornik, który tu mam z pokrywą. Był tu kiedyś plan do kupienia ryb labiryntowych, ale tak się złożyło, że akurat te, które mi się spodobały, nie było ich już w sklepie, a ja się tam na siłę nie będę z jakimiś rybami tutaj kolejnymi wpraszał, bo akwarium sobie radzi fajnie bez czegokolwiek innego nowego. Ale kiedyś, jeśli się jeszcze trafią te ryby, to myślę, że się na nie pokuszę. Troszkę sobie o nich poczytałem, więc no faktycznie ten zbiornik jednak dla labiryntowców powinien być przykryty. No i to jest właśnie jedyne akwarium, które mogłoby mi na takie ryby służyć. To tak względem urozmaicenia troszkę, no bo wiadomo, widać, że gupik to jest rybka mała, żerardynka też nie jest wielką rybą. Widzicie, Maluchów naprawdę jest pomnożonych trochę. Tak więc jakoś ta populacja fajnie tu wszędzie. Nie ma tu żadnej agresji. Na początku widziałem, że samce gupików potrafiło być ich tutaj zbyt wiele i atakowały właśnie samice żeladynek, znaczy atakowały. Straszyły się do nich zgodami. No ale teraz już się wszystkiego wyrobiło, jest więcej samic gupików, jest tak samo żeraldynek sporo, więc wszystko sobie fajnie tutaj radzi. Więc nic nie muszę tutaj kombinować. Jest taka gęsta dość obsada, jeśli chodzi o te ryby. Mam problem jeszcze z odłowieniem antków swoich. Jeszcze zostało kilka sztuk, widzicie, taka młodzież. No jest ich tu na pewno za dużo, ale złowić je tutaj to nie jest prosta rzecz. Po prostu będę musiał znowuż któregoś dnia przycupnąć i znowuż parę sztuk połapać, żeby to troszkę akwarium odciążyć od nich, bo jednak jak ich jest za dużo, potrafią naprawdę syfić. Podejrzewam, że większość tego, co jest, to właśnie nie jest od ryb żyworódnych, a właśnie od tych zbrojasków. No cóż, myślę, że to tyle, co Wam chciałem pokazać na tą chwilę w nowym roku, w pierwszym filmie w nowym roku. Zbiorniczek się prezentuje tak, właśnie Wam go oddalam. Czas szybko zleciał, święta zleciały, nowy rok zleciał i ja Wam życzę w tym roku wszystkiego najlepszego. Oby ten rok był lepszy niż ten, który się skończył. Miejmy taką nadzieję. No i jeszcze raz, do siego roku. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, wito, hej.